Jakie ścierki wybierać i czym one się różnią? Przede wszystkim tą ścierkę proponujemy przy myciu szyb i luster. Nie zostawia ona kłaczków dzięki swojej idealnie gładkiej powierzchni. Natomiast ta ścierka, która nie jest już tak gładka, świetnie wchłania i nadaje się do mycia blatów, mebli, umywalek, no i innych. Przede wszystkim proponujemy te rozwiązania, bo są bardziej ekonomiczne. To znaczy ścierki do szyb wybieraj zamiast ręczników papierowych, bo możesz je wyprać. I tak samo w tym przypadku, tak? Możesz umyć umywalkę i po prostu wyprać, tak? A gąbki co chwilę się zużywają, trzeba je wyrzucać. No.